Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone od 18 do 24 listopada oraz wszystkie inne, wszystkie te, które wpadły tutaj od tak, bez urodzin. Życzę Wam, kochani, aby spełniło Wam się wszystko to, czego sobie sami życzycie, marzycie, chcecie, wyobrażacie. Ale pamiętajcie też, że słowa, myśli mają moc sprawczą. I jeśli coś myślicie, to to się dzieje. Dlatego tak ważne jest, aby jednak myśleć pozytywnie. Bo to, co myślicie, to się zadziewa. Niestety albo super, w zależności jak podchodzicie do życia. Rozkład urodzinowy jest na rok. I do wyboru macie, sami wybieracie swój przekaz roczny na rok. 1, 2, 3. To są anioły. I jest to talia anielska intuicja. Więc pokieruj się swoją intuicją i wybierz swój rozkład urodzinowy. 1, 2, 3. Trzy aniołki. Żółty, czerwony, fioletowy. Tak? Takie macie wybory na wasz rozkład urodzinowy. Osoby, które mają urodziny, a są na czacie albo będą na czacie, dopóki nadaję na żywo, mogą poprosić o swoją własną kartę urodzinową i coś tam otrzymają. Dobrze. Moi kochani, witam serdecznie Anię. Ania zawsze towarzyszy, czyli z tego, co się chyba orientuję, to nie masz urodzinek, ale może być to dla ciebie przekaz dodatkowy. No to co? To myślę, że zaczynamy. Dla tych, co wybrali jeden. Wybraliście, moi kochani, anioła, który nazywa się Męstwo. Dla tych, który nazywa się Męstwo. I ten anioł mówi o tym, że w tym roku, przez cały rok, od urodzin do urodzin, czyli od, można powiedzieć od dzisiaj, od momentu, kiedy obejrzysz ten film, o, może tak, od momentu, kiedy obejrzysz ten filmik, to rok czasu, to będziesz mieć odwagę do wprowadzenia w swoje życie tego, czego chcesz. Nie zabraknie ci tej odwagi i będziesz mógł śmiało realizować siebie.
Jaki portal się dla Ciebie otwiera? Portal dla Ciebie, jaki się otwiera, to przyszłość. I przez ten rok właśnie będziesz budować swoją przyszłość. Pojawią się nowe możliwości, dużo tych możliwości, więc je wykorzystaj naprawdę do cna, bo to, co zrobisz w tym roku, będzie rzutować na Twoje następne 9 lat. Taki portal przed Tobą się otwiera. A jakie emocje będą Ci towarzyszyć? No właśnie, zdegustowane. I może dlatego masz tego anioła męstwo, ponieważ pozwoli Ci pozbyć się tego, co się dzieje. Dowiesz się o jakichś rzeczach, które Cię zniesmaczą, tak? Coś cię będzie Cię brzydzać i postanowisz to zmienić w swoim życiu. Pozbędziesz się toksyków ze swojego życia i trudnych sytuacji. To jest dobry moment, aby pozmieniać to w swoim życiu. Tarot, z jakiego wróżymy, to jest o taki sobie tarocik. I zaraz zobaczymy, co tarot ma Ci do przekazania z okazji Twoich urodzin lub przekazu dodatkowego. Tak, Aniu, myślę, że sobie wybrałaś jakiś przekaz, skoro wdepnęłaś z przekazu urodzinowego. Co my tu mamy? O, co chcą Ci powiedzieć? Wszechświat, siły wyższe, cokolwiek powinieneś wiedzieć. Dziesiątka mieczy, as mieczy, piątka mieczy. No więc powiem tak. Ten rok da Ci możliwość porzucenia toksycznych osób i to nam się tu potwierdza. Tak? Masz tutaj, aha, wy nie widzicie wszystkich kart. Dobrze, to ja tak pokażę bliżej. Macie dziesiątkę mieczy. Tu sobie przesuniemy te aniołki troszeczkę. Dziesiątka mieczy. Tak wygląda as mieczy. Piątka mieczy.
Może tak trochę będzie widać. To tu przesuniemy bardziej, a aniołka wysuniemy wyżej. O. Następnie macie kapłana. Następnie macie dwójkę pentakli. I następnie macie dwójkę pucharów. Tak? I moi kochani, co te karty wam mówią? Otóż wokół was albo w związku, albo w relacjach z ludźmi możecie czuć się tak troszeczkę niekomfortowo. Zobaczycie, że pewien związek, pewne relacje nie mają już racji bytu, że czegoś się nie da ponaprawiać. Ja mówię związek, relacje, bo to różnie może być. Może to być związek partnerski, związek koleżeński, może to być małżeństwo, tak? Ale to może być też relacja, czyli koleżanka z koleżanką, koledzy, rodzina. I tutaj będziecie czuć się niekomfortowo, zresztą nie na darmo macie kartę zdegustowany. Możecie czuć się po prostu zmęczeni pewnymi sytuacjami i postanowicie to odciąć. W większości będzie to dotyczyło relacji damsko-męskich, ale niekoniecznie, tak? I postanowicie sobie to odciąć i bardzo dobrze. Tutaj już się nie da nic naprawiać, trzeba odejść od przyszłości. I to wam da poczucie tego, że wychodzę zwycięsko. Nie będzie łatwo, może być ciężko, no bo jednak mamy jakichś ludzi wokół siebie i zawsze to boli. Przez pewien czas możecie czuć się samotni i będziecie się zastanawiać, co dalej. Co dalej ze mną, z moim życiem. Ale tak naprawdę to odżyjecie. To wam da takiego kopa, i dlatego też może ten anioł męstwo, takiego kopa, że powiecie dosyć, nie ma co rozpaczać nad tym, co było, trzeba się zająć życiem tu i teraz. I zainwestujecie troszkę w siebie, w swój wygląd, zrobicie jakieś zmiany życiowe. A to wam da możliwość poznania kogoś, kto was rozpromieni. Nowe uczucie, tam gdzie poszło o związki, nowe uczucie takie radosne, gdzie będą motylki w brzuszku, poznanie kogoś.
Albo po prostu relacje takie z ludźmi, które uszczęśliwiają. Warunek jest jeden. Odrzuć to, co ci nie służy. Zostaw przeszłość już za sobą. Być może to nie rozstanie, ale myśli o kimś z dawnych lat. Odrzuć to, zostaw to za sobą. Taki przekaz macie urodzinowy. Tak. A jeszcze macie dodatkowe anielskie wiadomości dla Was. Spójrz na życie z wyższej perspektywy. Tak? A taki cytat tutaj jest z Psalmu 47 czy 47, nie wiem. Zdobycie mądrości jest najmądrzejszą rzeczą, jaką możesz zrobić, czyli podjąć w końcu decyzję, skorzystać z mądrości życiowych, bo dzięki temu ruszysz do przodu, spojrzysz na życie z wyższej perspektywy, z lotu ptaka i stwierdzisz, jakie to jest małe, małostkowe, pora budować coś, co będzie wielkie. Okej. Okej. Co w uczuciach? Spotkasz prawdziwą miłość. Po prostu. Albo jeśli zacząłeś już teraz jakiś związek, to prawdziwa miłość. Jeśli jesteś gdzieś w szczęśliwym związku, to prawdziwa miłość. W relacjach uzdrawianie, będziesz uzdrawiać relacje tam, gdzie się dzieje źle, ale uzdrawianie poprzez albo rozmowy, albo po prostu odcięcie, tak jak skalpelem odcina się chore miejsce. I rada dla ciebie na twoje urodziny: zaginiony. Przestań szukać kogoś, kto nie chce być w twoim życiu, albo przestań trzymać kogoś przy sobie, kto już nie chce być w twoim życiu. Tyle mamy dla rozkładu numer 1. Ok. No to co, kochani? Rozkład numer 2. Anioł mówiący zmiany. Idą do ciebie zmiany. Zmiany w twoim życiu nastąpią przez ten rok od momentu obejrzenia. Chwytaj te zmiany, łap te zmiany. Coś się zmienia, nowy wiatr w żagle. Portal, jaki się dla ciebie otwiera, to obecność. I bardzo mocno zamanifestują się obecności w twoim życiu, obecności osób, które są ci potrzebne, obecności osób, których się należy pozbyć. Czyli jak ktoś jest dokuczliwy, to będzie jeszcze bardziej i dzięki temu będziesz wiedział, że trzeba się tej osoby pozbyć ze swojego życia. Nie w ogóle życia jej, tak, z padołu ziemskiego, ale ty masz pozbyć się jej ze swojego życia.
ale też obecność osób, które cię kochają i wspierają. I dzięki temu dojrzysz to światło w ciemności i otworzą się dla ciebie drzwi możliwości. Emocje, jakie będą ci towarzyszyć, to przygnębiony, pusty, otępiały, wycofany, ponieważ nie lubimy zmian dokonywać w swoim życiu, a te zmiany jednak do nas idą. I trzeba będzie zrobić porządki, a nikt nie lubi porządków, no bo fajnie potem ładnie błyszczy, jest super, ale ile trzeba się przy tym namęczyć? Oho, ho, ho, ho. Dobrze. To jest to. I co na to tarot? Tarot dla ciebie. Co na to tarot? Tarot dla ciebie. Proszę bardzo. Raz, gwiazda. Tak, my tu sobie to przesuniemy, tutaj też. Tych nie musi być już widać. Gwiazda. Królowa pucharów. Rycerz pentakli. Piątka pentakli. Czwórka buław. I paź mieczy. No tak. Masz okazję spełnić część ze swoich marzeń. Masz okazję dokonać zmian w swoim życiu. Wykorzystaj tą okazję, ponieważ los właśnie tobie teraz sprzyja. Ważne w tym roku będą twoje emocje, odczucia, uczucia. I gdzie czujesz się źle, tam pora coś zmienić, odejść, tak? Tak jak tutaj. Odejść od rzeczy, gdzie było coś źle. Ale nie martw się, w twoim życiu pojawią się nowe możliwości, możliwości finansowe, ale i uczuciowe. Poznasz kogoś albo dostaniesz propozycję kontraktu. Tu idzie wszystko do przodu i tak naprawdę zaczniesz rozkwitać. Warunek właśnie, dokonaj tych zmian, o których mówił ci anioł zmiany, change, zmiany, tak? Dokonaj tych zmian.
Ponieważ masz okazję w tym roku właśnie pomału ruszyć do przodu ku swojemu szczęściu. I niezależnie, czy jest to szczęście finansowe, uczuciowe czy zdrowotne. Przepiękny przekaz dla Ciebie. A karty dodatkowe to anielski przekaz dla Ciebie to bądź miłością, którą chcesz otrzymać. Bądź miłością, którą chcesz otrzymywać, więc dawaj to, czego Ty sam chcesz doświadczyć. I Psalm 11:23. Ci, którzy pokrzepiają innych, sami zostaną pokrzepieni. Czyli jeśli innym dajesz miłość, sam tą miłość otrzymasz. Wasze uczucia. Chodź do mnie, czyli samotni znajdą kogoś, z kim będą mogli założyć jakiś związek, uczucie w ciągu tego roku od momentu obejrzenia. Natomiast ci, którzy gdzieś się rozejdą w związkach, również znajdą kogoś w ciągu tego roku. Trafi się wam ktoś, kto was będzie rozumieć i kochać. I będzie to miłość wzajemna. A ci, którzy są w związku, to będzie zrozumienie, takim fajnym związku to będzie zrozumienie i jakby jego spotęgowanie. Relacje z innymi ludźmi, masz przygodę. Będziecie poznawać ludzi, z którymi będziecie mogli gdzieś wyjeżdżać, albo po prostu ze znajomymi wyjeżdżać, zwiedzać kraje, coś razem robić. Nie wiem, iść gdzieś na jakieś tańce, czy na jakiś kurs, nie wiem, zumby, czy szydełkowania, ale coś razem i to będzie coś fajnego. I rada dla Was na ten czas: błogosławieństwo. Wysyłaj pozytywne emocje do innych ludzi, a sam otrzymasz tego dużo, dużo więcej. I to też taka informacja, że masz błogosławieństwo od sił wyższych na ten rok urodzeniowy. Dobrze, to są karty dla Was. I ostatni przekaz. Przekaz numer 3. Anioł duchowość. I ten anioł chce ci zamanifestować to, że w tym roku od momentu obejrzenia bardzo będzie ważny twój rozwój duchowy, ale również on bardzo poleci do przodu. Więcej rzeczy zobaczysz, zrozumiesz, otworzysz się na więcej możliwości. Może wprowadzisz wdzięczność, kreację i to zaowocuje dobrymi plonami.
Okay. Portal, jaki się dla Ciebie otwiera, to przygoda, czyli zadowolenie, spełnienie, ruszenie na nowym planie życia. Emocje, jakie będą Ci towarzyszyć, to wyczerpany, zmęczony, wycieńczony, wykończony. Z tym, że to nie będzie takie wyczerpanie z przepracowania, z choroby, ale właśnie z chęci zgarniania życia pełnymi garściami. Często będziesz siedzieć do późna w nocy, bo będzie tak interesujący temat, tak interesujący film, tak interesujący wypad. Po prostu będziesz czerpał z życia pełnymi garściami. A przekaz od tarota. Siódemka pucharów, umiarkowanie, świat, król pentakli, as pentakli i dziesiątka pentakli. Powiem tak, że dla Ciebie będzie to czysto zyskowny rok. Rok, w którym naprawdę podpiszesz jakieś kontrakty, zarobisz, dokonasz zmian, gdzieś się przeprowadzisz dla niektórych, poznasz nowe uczucie i ciężko Ci będzie tutaj się umiarkować. Dużo możliwości, a trzeba troszeczkę tu wystopować. Możliwości uczuciowych, ale również finansowych. Tutaj będzie w Twoim życiu się dużo działo, będzie się kręciło, będzie szybko owocowało. Nie masz tu żadnych jakichś przestróg, zakańczania, tylko łap tą przygodę i idź śmiało. Naprawdę świetne kontrakty, finanse, zadowolenie, rodzina, spełnienie. No, tylko trzeba coś wybrać, bo inaczej będziesz jak ten koń wyczerpany. Tak? Tu masz wybory, a tu karta mówi umiarkuj się, bo idą takie zmiany, które naprawdę wiele, wiele zmienią w Twoim życiu. Tutaj też jest mocne obudzenie duchowe. Przepiękne karty. I karty dodatkowe dla Was. To wiadomości anielskie, to masz. Uznaj prawdę Bożą, tak? I psalm dla Ciebie. I poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawdę Bożą, czyli ten rozwój duchowy, otwarcie przestrzeni serca, praca z boską energią, z białym światłem, poczucie tego, co się nazywa jednością i miłością bezwarunkową.
Wasze uczucia, złamane serce. I być może właśnie to złamane serce was skłoni ku duchowości, czyli poczujecie, że coś jest nie tak i pora coś zmienić. Może dlatego duchowość wam pomoże, a pomoże na pewno. Tylko zacznij ją w sobie budzić. I jeśli chodzi o relacje z innymi ludźmi, to problemy, ciężko się będzie dogadać, ale jak już przełamiecie te bariery, to poleci potokiem. I rada dla was, moi kochani, ciesz się. Ciesz się życiem. I ciesz się nawet tymi ciężkimi chwilami, które będą tam w tych uczuciach czy z innymi ludźmi. Bowiem dzięki temu dokonasz zmian, dokonasz oczyszczenia i naprawdę ruszysz z czystym sercem i miłością. I zobaczysz dopiero wtedy, jak potrafisz przyciągać tych właściwych ludzi, te właściwe uczucia. Tak to wygląda. I dla Was, dla chętnych, jak i dla Ciebie, Aniu, dodatkowe klucze anielskie, czyli pomyślcie sobie od 1 do 3, a Ty, Aneczko, dostaniesz oddzielnie klucz anielski. Dla Ciebie, Aniu, klucz anielski na rok to odpuść sobie, czyli odpuść coś, co chcesz robić na siłę. Natomiast dla wszystkich, którzy oglądają, od 1 do 3. 1 już wypadł, 2 i 3. 1, 2, 3. 1. Podziel się swym niezmierzonym wewnętrznym bogactwem. 2. Uporządkuj swoje myśli i uczucia. 3. Ciesz się chwilą. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i do usłyszenia na innych filmikach i transmisjach na żywo.